Od 7 do 12 czerwca w naszym kinie tylko dwa nowe filmy.
Cristiada i Drugie Oblicze. Niestety nie wiemy, dlaczego tylko dwa. Prawdopodobnie to problemy finansowe.
O 17 zapraszamy na dramat historyczny Cristiada w reżyserii Dina Wrighta, a w rolach głównych Andy Garcia i Ruben Blades.
Historia bazująca na prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce w Meksyku w latach 20.
XX wieku.
Kierowany przez prezydenta rząd dąży do uniezależnienia państwa od wpływów kościoła i religii.
Ta czteroletnia wojna, zwana La Cristiada, pochłania wiele tysięcy ofiar. Film jest przedstawiony z punktu widzenia dowodzącego powstańczą armią generała
Enrique Gorostieta, w tej roli Andy Garcia. O 20 zapraszamy na Drugie Oblicze. Jest to dramatokryminał amerykańskiej produkcji w reżyserii Dereka Cianfrance'a, Dereka Cianfrance'a, Dereka Cianfrance'a, Dereka Cianfrance'a. I tak się pomylę. Dereka Keanu Reevesa.
Keanu Reevesa. Luke.
W tej roli Ryan Gosling.
Jest motocyklowym kaskaderem, który napada na banki, by zapewnić godny byt swemu nowonarodzonemu synowi, gdy los zetnie go z młodym policjantem.
W tej roli Bradley Cooper.
Ich brutalna konfrontacja zamieni się w pełną napięcia wielopokoleniową relację.
Jedna decyzja czasem definiuje całe życie.
Jedno uczucie nadaje mu sens.
Jeden fałszywy krok może odebrać wszystko.
Dawid, ale czym jest życie bez ryzyka? Dźwięk. Od 14 do 20 czerwca zobaczyć możemy już trzy filmy.
Tedi i Poszukiwacze Zaginionego Miasta, Dziewczyna z Szafy oraz Wielki Gatsby.
O 16 będzie Tedi i Poszukiwacze Zaginionego Miasta.
Jest to hiszpańska animacja przygotowana w reżyserii Enrica Gato.
Głosu użyczyli m.in. Socha, Pazura i Adamczyk.
Teddy Stones od dziecka marzy, by zostać łowcą skarbów. Zabawny zbieg okoliczności sprawia, że poczciwy budowlaniec zostaje wzięty za profesora archeologii. Razem z przyjaciółmi wyrusza na poszukiwanie zaginionego miasta Inków. Legenda głosi, że tam ukryto magicznego złotego bożka, który nadaje swojemu właścicielowi nieśmiertelność. O 18:00 zapraszamy na polski dramat pod tytułem Dziewczyna z szafy w reżyserii Coxa.
Występują m.in.
Wojciech Mecwaldowski, Magdalena Różańska oraz Eryk Lubos.
Nieszablonowa komedia o przyjaźni trójki samotników, zdolnego informatyka Jacka, jego zamkniętego w sobie, niezwykle utalentowanego brata Tomka
Piotra Głowackiego, czyli Wojciecha Mecwaldowskiego,
i nieufnej wobec otoczenia młodej antropolog Magdy.
Magdaleny Różańskiej.
Gdy wezwany na spotkanie biznesowe Jacek poprosi pewnego dnia sąsiadkę o opiekę nad bratem, nie podejrzewa nawet, że to nieoczekiwane spotkanie da początek głębokiej więzi dwojga zagubionych ludzi. Ale wiesz, jak mówiłem na fryzjera, jak byłem mały? Jak Fiżel. I nareszcie o 20 Wielki Gatsby. W rolach głównych Leonardo DiCaprio i Tobey Maguire.
Film opowiada o nieszczęśliwej miłości w czasach prohibicji i gangsterów na tle Nowego Jorku lat 20. ubiegłego wieku.
Miejscowy milioner Gatsby
Tutaj Leonardo DiCaprio.
po 11 latach spotyka swoją dawną miłość Daisy. Mężczyznę i kobietę łączy romans, jednak ich drogi rozeszły się z powodu różnic klasowych. Po latach dochodzi między nimi do spotkania. Dawni kochankowie próbują na nowo wzbudzić uczucia do siebie. Od 21 do 27 czerwca Odgrzewany kotlet.
Kac Vegas 3. Ta sama obsada i ten sam reżyser, Todd Phillips. Warner Bros. Pictures i Legendary Pictures przedstawiają trzeci i ostatni film zbijącej wszelkie rekordy serii komedii w reżyserii Todda Phillipsa.
Kac Vegas 3. Tym razem nie ma ślubu ani wieczoru kawalerskiego.
Nic więc nie może pójść nie tak, prawda?
Ale kiedy słynna wataha wyrusza w podróż, wszystko może się zdarzyć.
Do zobaczenia o 20.
Za sprawą chowa
Ciała.
ciała, no właśnie, już mi.